No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane strzelce. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 6 do 12 lutego 2023 roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, dlatego bardzo proszę, szczególnie moich nowych widzów, o zapoznanie się z tymi informacjami. No i kochani, łapeczki w górę, komentarze jak najbardziej mile widziane, a jeżeli jesteście tu pierwszy raz i Wam się spodoba, to oczywiście zapraszam, zachęcam do subskrypcji. No i z góry za wszystko dziękuję. Moje drogie strzelce, mała zmiana, jeśli chodzi o czytania tygodniowe, będzie troszkę inna forma. Mam nadzieję, że Wam się ona spodoba, ale oczywiście bardzo proszę o opinię. W zakładce społeczność będzie dostępna, zaraz jak tylko opublikuję wszystkie czytania tygodniowe, ankieta. Ankieta, będę czekać na Wasze głosy odnośnie tego, czy wolicie starą formę, czy podoba Wam się właśnie ta nowa forma, czy jest Wam to zupełnie obojętne, także bardzo, bardzo proszę, przejdźcie do zakładki społeczność po obejrzeniu tego filmu i dajcie znać, przy czym zostać, czy mogę dalej kontynuować właśnie tą nową wersję, czy jednak wolicie stare śmieci, jak to się mówi. <laughs> Dobra, strzelce, lecimy. To zobaczmy, co wewnątrz Was się będzie działo w tym nadchodzącym tygodniu. Czyli wszelkiego rodzaju uczucia, emocje, myśli, tego typu rzeczy. Co z zewnątrz niespodziewanego się pojawi. Co w miłości, jeśli chodzi o moje strzelce w stałych związkach. A co w miłości u singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Praca i finanse oraz rada bądź dodatkowy przekaz. I tak to będzie wyglądać, kochani. Zamiast karty opiekuńczej będą anioły światła. Wydanie kieszonkowe, malutkie, bardzo fajnie się tasuje. Polecam. <laughs> Wylosujemy Wam jednego aniołka na ten tydzień. Okay. Zabawa. No i super, zabawa. Czas, byś się zabawił. Odpręż się i odszukaj swoje poczucie humoru. Traktuj życie mniej poważnie. Radość sprawia, że czujemy lekkość duszy. Nawet najtrudniejsze sytuacje będą łatwiejsze do zniesienia, gdy dostrzeżesz ich zabawną stronę. Pielęgnuj zatem zdolność śmiania się ze wszystkiego. Jak możesz wnieść zabawę, śmiech i radość w swoje życie towarzyskie, związki, życie zawodowe? Gdy ty się cieszysz, anioły także się radują, ponieważ ponad wszystko kochają radość, zabawę, humor i śmiech.
I afirmacja dla Was. Jestem panem swoich emocji. Elegancko, kochani. Także no, czas być może właśnie na jakąś zabawę, imprezkę, wyluzowanie. Fajnie by było. Dobra, strzelcy, zobaczmy w takim razie, co wewnątrz Was się będzie tutaj ciekawego działo. Wieża, gwiazda, piątka pentakli. Kochani, ja widzę, że wyjdziecie trochę z jakiejś takiej energii ofiary. Coś zostanie przełamane, coś zostanie uwolnione, coś zostanie uleczone. Kochani, część z Was tą piątką pentakli może właśnie i wieżą długo tkwi w takiej sytuacji, gdzie, nie wiem, są zablokowane jakieś przepływy dostatku, obfitości w Waszym życia. Może jest taka trochę energia ofiary, że nic mi nie idzie, nic nie idzie tak, jakbym tego chciał. Może być jakieś poczucie samotności albo poczucie właśnie, że wszystko jest na Waszej głowie, że nikt Was nie wspiera w jakiejś sytuacji. Kochani, cokolwiek tutaj było przyblokowane z tą piątką pentakli, zdecydowanie się uwalnia. Mamy wieżę, uwolnienie z więzienia, uwolnienie właśnie z jakiejś takiej trudnej sytuacji, uwolnienie z jakichś takich blokad, kochani. No i mamy tą gwiazdę, czy jakieś spełnienie, naprawa czegoś, uleczenie jakichś właśnie emocji, jakichś takich przykrości. Kochani, mam wrażenie, że tutaj zaczynacie wierzyć w siebie, zaczynacie wierzyć w swój sukces, zaczynacie wierzyć w swoje jakieś marzenia. I wiecie, że nic do Was samo tak naprawdę nie przyjdzie. Wszystko zaczyna się od Was, od zmiany sposobu myślenia, od zmiany sposobu działania, od podjęcia jakichś ważnych decyzji, od inicjatywy, tak? Od wyznaczenia sobie jakichś celów. Wszystko zaczyna się od nas. Nic samo, że tak powiem, nie przychodzi. I kochani, uwalniacie się z takiego poczucia, że nie macie na nic wpływu. Kochani, naprawdę z gwiazdą zaczynacie wierzyć w siebie, wierzyć w swój sukces i zaczynacie działać. Super. Bardzo mi się podoba ta transformacja. Okej, w takim razie co nieoczekiwanego z zewnątrz. Dziewiątka kielichów, dziewiątka buław i król pentakli. No właśnie, wiecie co? Ja czuję, kochani, że tutaj właśnie jakaś taka obfitość, szczęście było zablokowane. I czuję, że w tym tygodniu się coś tu odblokuje. Naprawdę jakiś przepływ finansowy, jakaś propozycja. Dla części z Was może faktycznie być jakaś właśnie propozycja pracy, jakieś pieniądze do Was przyjdą. Dla części z Was czuję, kochani, że to będzie jakiegoś rodzaju zaproszenie na jakieś spotkanie, na jakąś imprezę i ważne jest, żebyście się przed tym nie blokowali, ponieważ nawet jeśli niekoniecznie Wam się będzie chciało iść, ważne, żeby pójść, bo czuję, że tam będzie jakaś taka naprawdę fajna oferta, z którą szkoda by było przeoczyć. Mhm. Dla części z Was czuję, że nieoczekiwanie naprawdę możecie przyciągnąć tutaj jakąś stabilizację finansową. Część z Was myśli o jakimś założeniu jakiegoś projektu, jakiejś firmie. I mimo, że może były właśnie jakieś blokady, jakieś przeszkody, Dzięki takiej waszej wiary, może odbudowaniu takiej wiary w siebie, czuję, że coś zaczyna nabierać kształtów. Tak jest. Dla części z Was może być też taka informacja, że jeżeli jesteście z kimś w takim nieformalnym związku i ta osoba zarzekała się, że nie chce być w stałym związku, nie chce być w stabilnym związku, może zmienić zdanie w tym tygodniu. Może właśnie podczas jakiegoś spotkania nagle się odblokować na Was i stwierdzić, że kurde, jednak chcę tego ślubu, chcę małżeństwa, chcę dzieci, chcę rodziny, chcę z Tobą wszystkiego. Tak? Może ta osoba się bała, blokowała się przed tym, ale teraz jest gotowa zainwestować w tą relację, jest gotowa zainwestować w Was i przejść w bardziej taką stabilną formę tej relacji. Fajnie. Super. Dobra, kochani, to w takim razie co w miłości u moich strzelców w stałych związkach? Dwójka mieczy, wisielec i dwójka buław. No właśnie, ktoś tutaj czegoś nie dostrzega albo nie dostrzegał. I będzie konieczność podjęcia jakiejś decyzji. Mam wrażenie, że będę mówić do Was, ale oczywiście pamiętajcie, że jak coś to, żeby sobie odwrócić energię. Mam wrażenie, moje drogie strzelce, że Wy czegoś tutaj nie dostrzegaliście. U partnera, u partnerki, może było jakieś zablokowane serducho, może Wy mieliście tu jakąś blokadę, może ta druga strona właśnie ma jakąś blokadę, ale była konieczność podjęcia jakiejś decyzji, ale ta decyzja nie mogła zostać podjęta ze względu na brak jakiejś informacji. I czuję, że był przez jakiś czas jakiś zastój, może był jakiś foch między Wami, może jakaś separacja, może nie odzywaliście się do siebie, może po prostu nie podejmowaliście decyzji ze względu na właśnie pewne braki. Ale podczas tej stagnacji, podczas tego opóźnienia, poprzez tego brak kontaktu, ktoś spojrzy na sytuację z innej perspektywy. I będzie w stanie podjąć jakąś decyzję a propos właśnie przyszłości tego związku, a propos przyszłości tej relacji. Tak to widzę. Się przyjrzę tylko, czekajcie. No tak, bo wiecie co, tutaj właśnie w tej książeczce, w tej skrzyneczce czuję, że widzę, że jest jakaś książka. Mam wrażenie, kochani, że właśnie to jest to, że będzie jakaś wiedza, będzie jakaś wiadomość, będzie jakaś informacja, która spłynie do Was, którą dostaniecie z zewnątrz, którą powie Wam partner, partnerka, która Wam uświadomi coś bardzo ważnego i dzięki temu będziecie w stanie otworzyć się na jakiś nowy rozdział właśnie w tym związku. Tak. Dobra, no to zobaczmy moje strzelce single. Co u Was? Królowa Mieczy, ósemka Pentakli i Rydwan. Powiem Wam tak, moi drodzy, ja tutaj widzę taką informację, że część z Was jest w tej energii Królowej Mieczy i jest bardzo mocno skupiona na własnym rozwoju osobistym. I powiem Wam tak, jakoś nie czuję tutaj specjalnie, żeby ktoś do Was zawitał w tym tygodniu. Żeby ktoś No, żebyście poszli na jakąś randkę i czy żeby tam stworzyć jakiś związek. Bardziej, kochani, tutaj widzę Wasz własny rozwój. Królowa Mieczy świadczy o tym, że część z Was może być świeżo po jakimś rozstaniu, część z Was może mieć bardzo wysoko postawione granice i trochę zamrożone serce w tym momencie. Nie chcecie się w nic angażować, skupieni jesteście przede wszystkim na sobie. Ósemka pentakli z tym rydwanem może świadczyć o tym, że teraz skupiacie się na sobie i na własnym rozwoju, na edukacji, na jakichś projektach finansowych, na polepszeniu swojego życia, swojego otoczenia. Część z Was może się skupić na jakieś inwestycje w jakiś wyjazd, samochód, przeprowadzkę, jakiś ruch do przodu, tak? Część z Was może planować dalsze kroki na przyszłość odnośnie swojej przyszłości, ale ja widzę, że romanse Wam totalnie nie w głowie, przynajmniej nie w tym tygodniu. Część z Was, oczywiście to jest czytanie ogólne, więc nie będzie rezonować, ale część z Was jest mocno skupiona właśnie na planach na przyszłość, na jakimś własnym rozwoju, na edukacji i na pokonaniu być może właśnie jakichś trudności, tak? I osiągnięciu jakiegoś sukcesu. Mhm. Także to będzie odwracać Waszą uwagę od wszelkiego rodzaju właśnie miłości, romansów i tego typu rzeczy. Mhm, tak jest. No dobra, to lecimy dalej. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Król kielichów, dziewiątka pentakli i siódemka mieczy. Uch. Ktoś, kogo kochacie i ktoś, na kim Wam zależy, uważajcie, może Was oszukać, w jakiś sposób okłamać, nie powiedzieć Wam całej prawdy. Ja czuję, że jest to osoba bardzo niezależna i która nie do końca lubi przyjmować jakąś pomoc, która nie lubi się uzewnętrzniać, tego typu rzeczy. Czuję, kochani, że to może być coś związane z finansami tej osoby albo z jakąś inwestycją w siebie, nie wiem. Ale wiecie co, jakoś tak nie czuję, żeby to było coś złego. Mam wrażenie, że ta osoba <clears throat> może coś ukrywać przed Wami, ale nie dlatego, żeby Was okłamać, oszukać w takiej negatywnej energii, w takiej negatywnej formie, tylko być może po to, żeby Was nie martwić, żeby Was nie stresować, żeby nie obciążać Was swoimi jakimiś problemami. Tak bardziej, kochani, to czuję. Mhm. I tu jest ważne, kochani, żebyście zachowali spokój w tej sytuacji. Nawet jeśli prawda wyjdzie na jaw, podejdźcie do tej osoby z miłością, z szacunkiem i z takim poczuciem, że ta osoba może się przy Was poczuć bezpiecznie i że nie stanowicie dla niej jakieś takie obciążenie czy blokadę. Tak to czuję. Mhm. Dla części z Was może trzeba będzie sprytnie podejść do tej osoby, żeby właśnie powiedziała Wam, o co chodzi, żeby się uzewnętrzniła. Mhm. Tak.
No, ciekawy przekaz. Dla części z Was, kochani, nie wiem czemu też widzę tutaj trochę Waszą energię, właśnie unikania czegoś. Z tą dziewiątką pentakli i królem kielichów to Wy możecie zostać zaproszeni właśnie na coś, na jakiś event, albo na jakąś kolację, tak, z dziewiątką pentakli. Ale nie wiem czemu z tą siódemką mieczy będziecie chcieli się wymigać z tego. Nie będziecie chcieli może w tym uczestniczyć, może wymyślicie jakieś kłamstewko, coś w tym stylu, żeby się wymigać od jakiegoś spotkania z kimś. Pamiętajcie tylko o tej zabawie. No chyba że ta osoba niekoniecznie wpływa na Was zabawowo, no to wiadomo, nie spotykajcie się. Ale pamiętajcie też, żeby właśnie nie tylko obowiązkami człowiek żyje i czasem warto trochę wyluzować i pójść z kimś gdzieś na kolację, czy żeby się zabawić, czy po prostu odmóżdżyć, tak bym powiedziała. Dobra, zobaczmy pracę i finanse, kochani. Co tutaj? Kochankowie, umiarkowanie i księżniczka buław. Czyli tutaj też decyzje. Jakiś taki tydzień w ogóle jakiejś decyzji, mam wrażenie, u Was. Kochani, kochankowie, umiarkowanie i księżniczka buław. Księżniczka buław mówi, że otwiera się dla Was jakaś nowa ścieżka, nowa droga, nowy pomysł, nowa inwestycja, nowe przedsięwzięcie, nowe pasja, nowe hobby, tak? Też jak najbardziej. I kochani, musicie zachować w tym wszystkim spokój, zanim podejmiecie jakąś decyzję. Bo ja widzę, że Wy musicie podjąć decyzję, czy Wy w to wchodzicie, czy nie. I część z Was może mieć troszeczkę takie mieszane uczucia, może nie być do końca tego pewna, może się zastanawiać, czy to jest dobra inwestycja, czy niedobra inwestycja, czy starczy Wam czasu, czy starczy Wam pieniędzy, czy to jest dobra oferta też finansowo, czy ma to szansę się rozwinąć do czegoś więcej. Kochani, przestańcie kombinować, tylko zachowajcie spokój, tak? Umiarkowanie dla mnie jest tą kartą takiego wyważenia, równowagi wewnętrznej, zanim podejmiemy ostateczną decyzję. To też jest karta słuchania swoich aniołów, słuchania tych przekazów z góry, tak? Zwrócenie uwagi na wszelkiego rodzaju synchronizacje, które podpowiadają nam, w którym kierunku pójść, a w którym nie. Także w tym tygodniu możecie otrzymać takie wsparcie z góry od Waszych aniołów, od wszechświata, który będzie Was prowadził w kierunku właśnie podjęcia tej decyzji, że warto otworzyć się na jakieś nowe przedsięwzięcia, na jakieś nowe ścieżki i eksplorować właśnie te nowe tereny, ponieważ te nowe tereny nie dość, że Was rozwijają, rozwijają Waszą kreatywność, rozwijają Waszą duszę, to jeszcze mogą przynieść coś lepszego niż dotychczas. A to jest, no, moim zdaniem przynajmniej ważne. <laughs> Kochani, dla części z Was oczywiście z tych kochanków to może nie chodzić o wybór, ale chodzić o jakąś współpracę z kimś, tak? No to taka sama zasada. Zachowajcie spokój, podążajcie za tym głosem takim wewnętrznym i nie bójcie się eksplorować, że tak powiem, nowych terenów.
Tak jest. Coś w końcu jest właśnie na właściwej drodze. Mocno też czuję właśnie tutaj te wajby, że coś, co było Was właśnie zablokowane, może to być też Wasza blokada, w końcu zaczyna ruszać i otwierają się jakieś nowe ścieżki, które też przyniosą Wam i lepsze pieniądze, i lepszą stabilizację, że tak powiem, taką finansową. Dobra, zobaczmy radę bądź jakieś dodatkowe przesłanie. Świat, szóstka mieczy, as pentakli. Czas zostawić coś za sobą, czas zakończyć jakiś cykl, popłynąć tam, gdzie jest spokojnie, tam, gdzie jest przyjemnie i zasiewać nowe ziarna, moi drodzy. Kochani, jeżeli myślicie o jakiejś podróży zagranicznej, śmiało inwestujcie. Jeżeli myślicie o przeprowadzce gdzieś w jakieś kraje, za morze, gdzieś, gdzie jest ciepło, gdzie jest jakaś plaża, gdzie jest przyjemnie, jak najbardziej też możecie śmiało w to inwestować. To jest dobra decyzja i dobra szansa właśnie na zainwestowanie w coś nowego, w nowy rozdział w Waszym życiu. Więc śmiało, śmiało idźcie tą drogą. Tak jest. Ok, zobaczmy jednorożca dla Was. Zobaczmy jednorożca. Wow, uzdrowiciel. Fiu, fiu, moi drodzy. Posiadasz silną moc uzdrawiania. Uwierz w swoje umiejętności. Bądź wierny swej ścieżce jako uzdrowiciel. Piękne to, ale chciałabym tylko dodać, że właśnie czuję, że też pewne części w Was zostaną bardzo mocno tutaj uzdrowione poprzez uwolnienie się z jakichś schematów, tak? Także tutaj też właśnie ta energia bycia uzdrowionym. Mocna. Ok, strzelce, jeszcze pytanie i odpowiedzi od aniołków, więc jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie tradycyjnie 1, 2 lub 3, a ja już lecę z odpowiedziami. 1, 2 i 3. Dobra, no to co? Odsłaniamy. Odpowiedź numer 1 brzmi: spytaj swoje anioły. Odpowiedź numer 2. Mało prawdopodobne. I odpowiedź numer 3. Nie ma powodu do zmartwień. Pięknie. Dobra, kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Życzę Wam cudownego tygodnia, powodzenia ze wszystkim. No i co? Widzimy się, mam nadzieję, za niedługo. <laughs> Buziaczki. Pa, pa.